Jak smakowały ci lody?
Bardzo. No nie.
Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj mamy dla was Loida Cebulaka, przygody Loida Cebulaka, dlatego każdy w tym momencie zostawia kciuka w górę, tradycyjnie dobijamy do tysiąca łapek w górę pod tym materiałem oraz zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, a dla motywacji wyślę ostatnich dziesięciu nowych subskrybentów, koniecznie oglądajcie do końca. No to wstajemy, pora iść. Tradycyjnie moja męska skarbonka w akcji, to już chyba nic nie ma. Kurtka i idziemy. Już wszyscy są. Zmierzam tam powoli. Pogoda nie najlepsza, ale sobie idziemy, oni już tam stoją. Patrzą się na mnie, ja patrzę się na nich. Możecie jeszcze na baczność stanąć. Siema. Czekajcie, zrobię na was takie ujęcie, żeby można było wasze nazwy dać obok. Znaczy nazwy, no. Dobra, idealnie. Tradycyjnie idziemy gdzie?
Do domu Wiktorii.
Jej! No, widzicie, wszyscy się cieszą. Paruwa, chcesz coś powiedzieć?
Nie. Pozdrawiam serdecznie.
No, pozdrawiam was chociaż tyle. Macie drzewko ładne. Zbliżamy się do domu Wiktorii, już praktycznie jesteśmy. Ale cisza, będzie trzeba to jakąś muzyczką zapełnić.
No, chyba tak.
Już prawie, już prawie. I jesteśmy.
Ciekawe, czy nasz pan wcześniej puści.
Dobra, to dzwonicie.
Ty dzwonisz. Ja pukam, ty nie.
Czekamy.
Zaśpiewamy mu kolędę.
Dobry plan.
Ja nie mówię, ja dzwonię.
A musimy mówić?
Pewnie nie.
Dom Wiktorii będzie dopiero otwarty za jakieś pół godziny, więc no uznaliśmy, że nie będziemy czekali, tylko pojedziemy gdzie?
Do Klockowa!
Ale emocje!
Tak, to jest spontaniczny.
Właśnie, właśnie spontan.
Ale to był spontan, proszę Państwa, to był największy spontan, jaki Cebulowa ekipa y, zrobiła przez dwa lata.
Mhm, dokładnie. Idziemy, a raczej jedziemy. No i właśnie takie tutaj są zestawiki, bo jesteśmy aktualnie w Klockowo. Jest coś, Kacperku, ciekawego?
Nie, to co zawsze.
Nie, to co zawsze. No, jakieś niby są promocje, ale takie, takie symboliczne.
Nowe zestawy z Ninjago są.
No właśnie, tam mamy wioskę.
czternasty sezon. Strasznie duże jest to pudełko.
Zgadzam się. Ciekawe, za ile tutaj jest ta wioska.
Bo fajny, fajny na części jest ten set.
No, on ma ponad sześćset pięćdziesiąt chyba elementów, coś tak.
Ja bym se go kupił, rozebrał na części i sprzedał Figi.
Ale wiesz, ale powiem ci, że w ogóle ja nie widzę tych, tylu, tylu, tych elementów. Tam sześćset ponad elementów.
No.
Od początku mi...
W ogóle tego nie widać.
No.
Ale ten też jest spoko.
Dokładnie, dokładnie.
Taki fajny, schludny pojazd.
Już motorów już tyle było.
To to jest jakaś tragedia.
Okrzyknięty najgorszym zestawem Lego Ninjago. Teraz idziemy do Tesco, bo musimy zrobić, słuchajcie, coś, czego jeszcze nie było po prostu. Jakiś komentarz?
Nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
No, no idziemy do Tesco, o to chodzi.
A, okej.
Bo chyba jest jakaś promocja.
Krem
Po to właśnie przyszliśmy, czyli dwa plus jeden, kup trzy dowolne produkty Lego, a najtańsze otrzymasz gratis.
i i i tyle.
Jest coś Piątek?
Tylko taki ten
No mało.
Eee.
i taki ten.
Nic tu prawie nie ma.
No.
To tak było ostatnio, jak byłem w grudniu, no. Co ten Minecraft sto dwadzieścia? <laughs> Nie, wyścigówka. O, traktorek jest za to. No i jak widzieliście, no to na klockach nic nie ma, ale kupiliśmy chipsy, więc...
Chipsowa ekipa!
Uwaga, chipsowa ekipa.
Wow!
Robimy chipsową ekipę. Już nie ma cebulowej. Chipsowa ekipa.
Je jeżeli chcecie dołączyć do chipsowej ekipy, musicie napisać y, chipsowa ekipa.
Dokładnie, chipsowa ekipa i dołączacie. Podejście do domu Wiktorii, część druga. Tym razem się już musi udać, bo mamy godzinę chyba po trzynastej. Właśnie, w razie czego do trzech razy sztuka. Dobra, wchodzimy. Tym razem się już uda.
No nie wiem.
Szukamy elementów. Podobno takiego potrzebujemy, a raczej Kacper...
Niepodobno, tylko potrzebujemy.
Kacperek właśnie takiego potrzebuje, przepraszam, bo chciałem pokazać helikopter.
Ale nie, nie ma go tu nigdzie.
Patrzcie, jaki fajny helikopter.
Strasznie duży on jest.
No.
Ja nigdy w życiu nie widziałem tego setu.
Na mnie zrobił wrażenie garaż remizy.
No. Ale ładna ta remiza.
No.
No ładne, ładne.
Takie zestawy powinny wychodzić.
Dokładnie. A nie jakieś takie jak teraz.
Dawid znawca w pakowaniu klocków.
No chłopie, ja mam wszystkie klocki w woreczkach strunowych. Po co mi to?
Dobra, panowie, proszę pakować, bo zaraz idziemy sobie coś zjeść. Strasznie mały ten worek. Ej, zmieściło się wszystko, tak?
Te.
No jeszcze friko elementy, grochę.
Jest super to wygląda. Jesteśmy w Rossmanie. Ja chyba nawet miałem.
Ja to chciałem.
Ja chyba <laughs> nawet miałem taki z Minecrafta, tylko nie wiem co.
Ja chciałem. No widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcieliście taką figurkę z Minecrafta kiedyś.
No właśnie. Czy, albo czy mieliście w ogóle taki zestawik?
No właśnie.
Jest jeszcze Harry Potter. A tutaj seria dwudziesta.
Ej, za dychę to jest.
To bierz.
No, ja wezmę.
Tak? No po co ci to?
PogChamp, rycerz.
Rycerz?
Biorę.
Nie no, nie, nie, nie biorę tego.
Zbierasz rycerze?
Chłopie, mam już, mam już rycerzy, mam pięciu.
I jak smakowały ci lody?
Bardzo. No nie, spadły mi. A były za
Chociaż tyle, że darmowe.
No były za darmo właśnie.
darmo, chociaż tyle. Dobrze, że na nie pieniędzy nie wydałem.
Sympatyczny pan dał nam lody za darmo. Z Lodolandii.
Możecie wbijać.
Właśnie, możecie wbijać, bo dostaliśmy lody za darmo.
No ja nie dostałem.
<laughs>
Dostałem, ale...
Jeszcze ci kapie z wafelka.
No.
Siedzimy sobie pod dawnym Historylandem.
Ciekawe, co to teraz będzie.
No, Kraków Główny.
O tak.
<laughs> Robimy miniaturkę. <laughs> Patrzcie, jaki profesjonal.
Ty weź to, nie da się tego ustawić.
Czasem Tesco.
Idziemy zgodnie z scenariuszem. Jeszcze raz. Idziemy zgodnie ze scenariuszem, bo no wiecie, tak, podsumowanie.
No, trzeba.
Trzeba, trzeba. Dobra, zaczniemy od Wojtusia.
Tak, tak, tak. Trzymamy się planu.
No, było jak zwykle cudownie, najle...
Ale nie mów jak zwykle, bo to było niezwykłe.
<laughs> Aha,
Byliśmy w
Była zmiana planu.
przepraszam, przepraszam.
Tesco i dom Wiktorii był na końcu.
Było bardzo fajnie i ogólnie lajki w ogóle.
Dobra, dzięki, dzięki.
Ja uważam, że było fajnie i myślę, że następne spotkanie trzeba jakoś urozmaicić po prostu. Bo taka trochę już jest monotonia. Możecie napisać w komentarzach, czy tak samo sądzicie.
Ja powiem, że było super, było mega spontanicznie jak dla nas.
Co?
I mogę jeszcze was zachęcić.
Przypominamy sytuację, że nie poszliśmy pierwsze do domu Wiktorii, tylko do Klockowa.
Dokładnie.
Pamiętajcie o tym, to jest no.
Bo, bo pan nas nie wpuścił <laughs> tylko dlatego.
Największy spontan.
I mogę was zachęcić do zadawania pytań do naszej y, czwórki.
Właśnie, zada zadawajcie pytanie.
Zadawajcie pytania w opisie.
Jak czwórki, piątki nas.
Do piątki.
<laughs> Dzięki.
Pominął.
Dobra, i Dawidek.
E, Podsumowując, spotkanie bardzo ciekawe, bardzo i...
Nie możesz się
Nie no, chciałem być jakoś fajnie.
Ale jeszcze raz, jeszcze spokojnie.
Przetłumaczę za niego.
Ty tak lepiej przemyśl.
Spotkanie było bardzo fajne, podobało mu się i zachęcam do zadawania pytań w komentarzach.
Tak, dokładnie. Zadawajcie pytania tam na dole, zostawcie
Dziękujemy, dziękujemy.
W sekcji komentarzy.
subskrypcję oraz lajka.
Dobrze.
Pozdrawiamy serdecznie.
Piszcie też, do kogo jest dane pytanie. Chyba że jest do nas wszystkich.
Po co klasłeś?
Pewnie jesteście ciekawi, co udało mi się zakupić. Przed wami dwa woreczki, ale ten większy zostawimy sobie na jakiegoś przyszłego vloga. A dlaczego? To dowiecie się właśnie w przyszłości. Przed wami woreczek strunowy, kilkadziesiąt elementów w środku, które zostały zakupione w domu Wiktorii. Te wszystkie elementy kosztowały piętnaście złotych. Jak widzicie, podzieliłem je na trzy charakterystyczne grupy. Przede wszystkim na klocki, które będą imitowały wodę, bo nie ukrywam, że eksperymentuję z klimatami morskimi. Są też elementy w kolorze tan oraz dark tan. To już taka tradycja, ich nigdy za wiele. Oraz elementy w kolorze ciemno-niebieskim, które są mi potrzebne do klockowej taśmy Majka w tej samej kolorystyce. Mamy nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Na pewno Wam się spodobał. Dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy chipsowa ekipa, bo to powstało spontanicznie. Dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Ja bardzo dziękuję za dzisiejszy materiał i ten. No i tam widzimy się w kolejnych odcinkach. Linki do kanałów chłopaków znajdują się w opisie, więc wbijajcie do nich, zostawcie im tam też łapki w górę pod filmami, w ogóle subskrypcje i ja się z wami żegnam. Cześć! Tak w ogóle to ja kupiłem paczkę chipsów, co nie, na tym spotkaniu, ale zapomniałem ją zabrać. Dziękuję.